Zapraszam na szklankę dobrej rozmowy. Możemy zadać pytanie, czy słowa Pana Jezusa z dzisiejszej Ewangelii nie są zbyt brutalne, że lepiej sobie odciąć rękę, lepiej uciąć nogę, czy dać wyłupić oko i kalekim wejść do nieba, niż zdrowym fizycznie znaleźć się w piekle. Dla tych, którzy tak myślą, mam niestety złą wiadomość. Piekło jest czymś o wiele gorszym, niż sobie wyobrażamy. Piekło jest czymś o wiele straszliwszym, niż nawet obraz dzisiejszej Ewangelii o tym, że tam nigdy nie gaśnie ogień, a robak, który toczy ludzi, nie umiera. Piekło to jest stan, który się nigdy nie kończy stan totalnej samotności, lęku i rozpaczy. Kapitalnie oddał to ewangelizator Jose Prado Flores w sposób bardzo ciekawy interpretuje krzyk Jezusa z krzyża. Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił. Josep Radoflores mówi, że chociaż Jezus nie popełnił żadnego grzechu, to jednak wziął na siebie wszystkie skutki grzechu, a wśród nich jest skrajna samotność. I w momencie śmierci krzyżowej w sercu Jezusa spotkała się samotność wszystkich ludzi świata. Tych, którzy już istnieli i którzy dopiero... Się narodzą. I to doświadczenie, przeżycie tej samotności sprawiło, że Jezus wykrzyknął z całego serca: Boże, mój Boże, czemuś mnie opuścił, bo była w nim samotność wszystkich ludzi świata, wszystkich grzeszników. Jak to jest, że Bóg skazuje człowieka na piekło? Moi kochani, nie Pan Bóg skazuje nas na piekło. Żeby to zrozumieć, posłużę się taką historią. Otóż w roku 1830. George Wilson napadł na listonosza razem ze swoim kolegą. Zabili, zamordowali listonosza, wzięli mu wszystkie pieniądze, wypłaty, emerytury, które niósł do ludzi starszych. George Wilson został skazany na karę śmierci, ale jego znajomi, przyjaciele wykazywali, że był w szczególnej sytuacji. Znajdowali okoliczności łagodzące, i po wszystkich odwołaniach. Zaapelowali do prezydenta Stanów Zjednoczonych, którym był wtedy Andrew Jackson, aby ułaskawił tego mordercę. I nieoczekiwanie przyszedł akt łaski. Został oswobodzony z tej kary śmierci. I co się okazuje? George Wilson odrzucił to ułaskawienie. Powiedział, że nie chce z niego skorzystać. Ale prezydent już je wystawił. I wtedy zapytano. Zwrócono się z pytaniem do naczelnego sędziego Sądu Najwyższego, Johna Marshala, co zrobi w takim przypadku. I ten odpowiedział: Kara śmierci musi zostać wykonana, ponieważ George Wilson, chociaż jest zbrodniarzem, jest wolnym człowiekiem i ma prawo decydować. Ma prawo przyjąć karę śmierci. Dlatego zarządzam egzekucję. Bardzo ciekawy precedens i to można odnieść do sytuacji człowieka, który nie chce się nawrócić. Człowiek jest wolny i ma prawo w tej swojej wolności odrzucić miłość, odrzucić obecność Boga, odrzucić drugiego człowieka i przyjąć konsekwencje tego wyboru. Są ludzie, którzy, jak wspomniany zbrodniarz. Są w stanie odrzucić ten akt łaski, który Jezus podpisał na krzyżu. Jezus, który krwią serdeczną zmazał nasz dłużny zapis. Moi kochani, Jezus używa tego skrajnie trudnego do przyjęcia obrazu amputacji ręki, nogi czy wyłupienia oczu, żeby nam pokazać, jak straszną rzeczywistością jest grzech, że z nim nie ma żartów. Tylko nie do wszystkich to dociera. Grzech bardzo często nie od razu boli. Dopiero po latach zaskoczeni widzimy, jakie wniesie konsekwencje. Dlatego Jezus używa obrazów odcięcia ręki, odcięcia nogi, bo od razu boli. Chcę pokazać, jakie są konsekwencje, właśnie używając tych skrajnych obrazów. Moi kochani, Franz Reichelt był krawcem austriackim, a zarazem wynalazcą. I postawił sobie za cel, Wyprodukowanie, odkrycie płaszcza, który umożliwi człowiekowi bezpieczne spadanie z wysokich punktów, z wysokich miejsc. Pracował nad tym bardzo długo, podejmował liczne próby z zastosowaniem specjalnych manekinów. Płaszczo spadochrony były różne, i w pewnym momencie zaczął ćwiczyć sam na sobie. Skoczył nawet z piątego piętra, chociaż ten płaszczospadochron zawiódł, jednak spadł na kopesiana i przeżył. W końcu doszedł do tego, że przyczyną niepowodzeń tych eksperymentów jest to, że spada ze zbyt małych wysokości, że ten płaszczospadochron nie ma szans się otworzyć. I dlatego zwrócił się do władz paryża, czy może jako miejsce eksperymentu wybrać wieżę Eiffla. Powiedziano mu tak, ale oczywiście z udziałem manekinów. Nie można. Próbować na sobie czy na jakimś innym człowieku, bo to jest skrajnie niebezpieczne. I rzeczywiście, Franz Reichelt, w dniu 4 lutego 1912 roku, udał się pod wieżę Eiffla. Był tam zgromadzony tłum ludzi, którzy chcieli być świadkami tego eksperymentu. Idzie dumny, z podniesioną głową, uśmiechnięty, ale wszyscy widzą z zażenowaniem, z zadziwieniem. Że jest ubrany w ten płaszcz że nie ma żadnego manekina. Wychodzi na 57 piętro, na teraz widokowy. Natychmiast przyszli tam odpowiedzialni za wieżę Eiffla, zaczynają go trzymać, powstrzymywać przed skokiem, ale nie dał sobie nic powiedzieć. Stanął na skrawędzi balustrady, wahał się przez chwilę, ale z uśmiechem i pewnym spojrzeniem skoczył z 57 piętra, spadł. Z wielką siłą, oczywiście płaszczos ochron się nie rozwinął, owinął się tylko wokół Niego. I komisja, która miała być świadkiem eksperymentu, potem tylko oceniła, w którym miejscu spadł i jaki był dół w ziemi spodwany tym upadkiem. Tragiczna postać, człowiek, który nie liczył się z konsekwencjami i ostrzeżeniami. I moi drodzy, nie możemy powiedzieć, że nie docierają do nas ostrzeżenia przed grzechem. Ewangelię mamy 2000 lat. Pismo święte jest jeszcze starsze. Bóg przez proroków, przez swoich apostołów i dzisiaj ich następców ostrzega nas przed skutkami grzechu. Warto się w to wsłuchać. Jest to nieraz bardzo trudne, ponieważ gdyby człowiek zobaczył zło w czystej postaci, tak jak ono rzeczywiście wygląda. Nigdy by za nim nie poszedł, więc szatan używa podstępów, bo wie, że zło jest tak wstrętne, tak odrażające, że nikt by za nim nie poszedł. Dlatego używa pułapek. Jednym z najstraszniejszych chwastów, jakie w ogóle istnieją na świecie, jest zmora dla rolników Ameryki Północnej, tak zwany oset kanadyjski. Jest to roślina niesamowicie podstępna i prawie że nie do wyplenienia. Kiedy rolnik widzi oset w pobliżu swoich działek, swoich pól, wie, że będzie miał bardzo poważne problemy. Ale oset kanadyjski jest przepiękną rośliną. Ma piękne, takie fioletowo-liliowe kwiaty, ale jeszcze piękniejszy zapach. Ten zapach nie da się z niczym porównać. Do dzisiaj wytwórcy perfum nie potrafią stworzyć takiego zapachu, jaki ma oset kanadyjski. Dlatego przyciąga pszczoły, owady, które go zapylają. Jeden kwiat daje 5000 tysięcy nasion. Każdy z tych nasion może przetrwać 21 lat, nie musi od razu wpaść w ziemię. I kiedy w 20 roku swego istnienia wpadnie w ziemię, wydaje plon. Kiedy oset kanadyjski znajdzie się w ziemi, kiedy to ziarno wykiełkuje, zaczyna się niesamowity kłopot. Ponieważ korzenie podziemne mają 5 metrów długości i potrafią sięgnąć 5 metrów w głąb, można szpadlem przeciąć korzeń, ale on się odradza. Ma w pewnych momentach takie zgrubienia i z nich wyrastają nowe chwasty. Piękna, pachnąca roślina niestety staje się koszmarem dla rolników. I tak jest z grzechem. Grzech pięknie pachnie, jest bardzo często ponętny. I wpadamy w tą pułapkę. A potem przez wiele lat nieraz nie możemy się z tego wydostać. Dlatego Pan Jezus, który nas kocha niesamowitą miłością, używa, korzystając z takich określeń semickich, żydowskich, skrajnie brutalnych obrazów, bo wie przed czym nas przestrzega. I moi drodzy, popatrzcie, my nieraz na, to, na te ostrzeżenia reagujemy alergicznie. Pan Bóg nas ostrzega, a my mówimy, może nie my, nie ja i nie wy, drodzy słuchacze, ale wiemy, że są głosy, że Kościół chce ograniczyć naszą wolność, że czyha na nasze dobro, że chce nam odebrać wszystkie przyjemności. Miałem okazję, wielką łaskę, prowadzić nowenne przed Matki Bożej Częstochowskiej na Jasnej Górze. I tam. Patrzę na te bastiony, na mury otaczające wzgórze jasnogórskie. One są pełne wgłębień po kulach armatnich, po pociskach. To są jeszcze pozostałości potopu szwedzkiego. I ma miejsce na jasnej górze sytuacja paradoksalna. Co się okazuje? Wszystko na zewnątrz tych murów jest we władaniu Szwedów. Nawałnica szwedzka była tak silna, że historycy nazwali ją potopem. Aż takiego określenia użyli. Jedyne miejsce, jękawa wolności, to było to, co było odgrodzone murami. Ci, którzy byli na jasnej górze, pod przewodnictwem bohaterskiego przeora jasnej góry, ojca Augustyna Kordeckiego, byli wolni, a wszystko, co było na zewnątrz, było zniewolone, było w niewoli. A więc mury nie odbierały wolności, tylko ją zapewniały. I moi drodzy, tak właśnie działa Jezus. To, że tak bardzo nas przestrzega przed grzechem, przed piekłem, wynika z jego nieskończonej miłości, a potem sam pójdzie na krzyż, żeby nas uratować. Moi kochani, nie bójmy się przyznać do grzechu. Święty Paweł w liście do Rzymian mówi: Wszyscy zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej. Jedyne, co możemy w tej sytuacji zrobić, to oddać nasz grzech. Jezusowi Chrystusowi, a on go weźmie na krzyż i tam go zniszczy. Shaye Lebaw, aktor amerykański, znany przez młodzież, zwłaszcza z filmu Transformers, był u szczytu sławy, u szczytu kariery i, jak to zwykle bywa, sukces bardzo często niszczy człowieka. Miał wszystko pieniądze karierę, wielbicieli na całym świecie. Dlatego zaczął prowadzić bardzo lekkomyślny tryb życia. Zdobywał pieniądze, dokonywał rabunków, napadów, kradzieży, użył przemocy wobec kobiety, która nie była jego żoną, tylko była jego partnerką. I był na dnie. Mówił, że miał wszystko, osiągnął już wszystkie sukcesy, jakie były możliwe, ale nie widział przed sobą już żadnej nowej drogi. Położył na biurku, na stole pistolet. I chciał go użyć wobec samego siebie. I co mówi Szaje Lebaw? Mówi: Znalazł się nagle ktoś, który otował moje życie. Był to święty ojciec Pio. W jaki sposób to nastąpiło? Otóż zaproponowano temu aktorowi, żeby wystąpił w filmie właśnie o świętym ojcu Pio i wcielił się w rolę głównego bohatera. W dodatku do tego musiał się przygotować, bo nie miał nic wspólnego z kościołem, zakonem. Aby przyjrzeć się, co to znaczy habit, jak wygląda cela zakonna, i spędził ileś dni w klasztorze karmelitów. I nagle, w tym klasztorze karmelitów, ojciec Pio przemawia do niego w głębi jego serca. Mówi: Przekonało mnie to, że zrozumiałem, czym jest grzech i czym jest przebaczenie. Teraz jestem innym człowiekiem. W grudniu. Ubiegłego 2023 roku aktor przyjął bierzmowanie z rąk księdza biskupa Roberta Barona, słynnego ewangelizatora, jest głęboko bieżącym człowiekiem. Oddał swój grzech Jezusowi, a przyczynił się do tego święty ojciec Pio, który obiecał, że po śmierci nie zostawi bez pomocy żadnego swego duchowego dziecka. I Moi kochani, i my sami, i nasi bliscy, wszyscy mamy szansę. Sami zróbmy ten krok, rzućmy się w ramiona Jezusa, oddajmy swoje wnętrze, swoje serce ze wszystkimi grzechami, ze wszystkim tym, co jest nawet najgorsze, czego się wstydzimy nawet przed samym sobą, a jeśli chodzi o innych. I tutaj takie zdanie, które niedawno przeczytałem, to jest niesamowite. Powiedział jeden z ewangelizatorów amerykańskich, ja sobie to wynotowałem, przetłumaczyłem: Ludzie, Mogą odrzucić Twoje apele. Ludzie mogą odrzucić Twoje przesłania, mogą sprzeciwiać się Twoim argumentom, ale są bezradni wobec Twoich modlitw. Pan z Wami. Niech Was błogosławi, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty.